Zmontowaliśmy ekipę w zimie ubiegłego roku. No tak po jesieni właściwie nikt nie miał dobrego pomysłu na tą zimę, jak pograć. Usłyszeliśmy o was od chłopaków z drużyny Oni. A nawet tam dwie czy trzy osoby od nas byli pograć z chłopakami tam z drużyny Oni, żeby się poznać, ale tam dosyć liczną ekipę mieli, więc był pomysł, żeby zmontować swoją drużynę. No i tak się zgłosiliśmy do Pucharu Ligi w zimie, jakby no, rzutem na taśmę, bo tam jak ja pytałem o to, czy jeszcze macie miejsca, to nie było miejsc, potem ktoś od was się odezwał, że jednak się zwolniło miejsce, no i tak się zaczęło, tak. Wiedzieliśmy od początku w sumie, kogo do tej drużyny zapraszać, no ale to chwilę musiało potrwać, zanim jakby wszyscy się zdecydowali, znaleźli czas i ochotę, żeby pograć. No i to właściwie to jest taka ekipa w tej chwili, o której myśleliśmy od początku. Ja wiem. No, zadaliście pytanie, wtedy było mało czasu, tak, przed tym Pucharem Ligi, bo za chwilę trzeba było startować, no więc taka nazwa przyszła do głowy. To jest właściwie miejsce, Czyżyny to jest dzielnica w Krakowie. Tam chyba wszyscy jakiś związek z tą dzielnicą mieliśmy. No i stąd był taki pomysł, żeby się oprzeć o tą nazwę i z niej skorzystać, a to też właściwie okazał się dobry traf, bo tam to jest chyba miejsce, o którym warto może przypominać. No, trudno powiedzieć, że my jakkolwiek je promujemy, tak, ale jakby to jest miejsce, o którym warto przypominać, to są zarządzane przez ludzi ambitnych, z otwartą głową, więc jakby pozytywnie. Granatowe. Granatowe, ja wiem, no tak chyba, no przez ten związek z dzielnicą oni zdaje się też takie ciemny niebieski używają tam w tych swoich herbach, więc stąd takie kolory. To jest, wiem, przede wszystkim rola, która polega na zorganizowaniu tej ekipy, tak? Może nie sam oczywiście, bo tam każdy musi się czuć odpowiedzialny za tą drużynę, ale no jakby no, tam z bratem i z Bartkiem Szewcem spinaliśmy tą drużynę na samym początku, no i tak do tej pory zostało, tak? Więc generalnie finansujemy grę w lidze też jakby przez zrzutkę po prostu, tak? Każdy tam jakieś pieniądze swoje wkłada, no i no to trzeba pozbierać, tam potem pozgłaszać na tej zasadzie. Natomiast na boisku mamy taką umowę, no, że kapitanem na boisku co mecz jest ktoś inny, tak? Więc no, myślę, że to jest dobry sposób, żeby sobie przypominać, że każdy powinien ciągnąć ten wózek w dobrą stronę, tak? I w tę samą stronę.
A chcemy grać konsekwentnie generalnie. Ja osobiście mam poczucie, że no, gramy na dość małym boisku, tak, przy dość dużej liczbie zawodników, więc tam tak łatwo bramek się nie zdobywa, jeśli się gra konsekwentnie, tak? I łatwo się nie, znaczy, <laughs> łatwo się nie zdobywa bramek przeciwko drużynie, która gra konsekwentnie, tak? Więc nie chcemy ułatwiać przeciwnikom gry. Natomiast no więc jak każdy realizuje te założenia, wracamy na swoje pozycje i znów wychodzimy z atakiem, żeby mieć miejsce przed siebie, przed sobą do zdobywania bramek, no to jest ten sposób, który chcemy grać. Nie wiem, czy jakieś są. <laughs> Śmieję się, nie. Wydaje się, że jeszcze trochę za małe zaufanie wewnątrz. Jakby nie, chyba nie zawsze mamy wzajemnie do siebie tyle zaufania, żeby oddać koledze piłkę z przekonaniem, że za chwilę ją dostaniemy w lepszym miejscu, tak? W lepszej sytuacji. Nad tym musimy pracować na pewno. Na wiosnę wygraliśmy Ligę C2, więc to pewnie jest duży sukces. Myślę, że Puchar Ligi to też były dobre wyniki. No, tam doszliśmy do półfinału, przegraliśmy z Żyrafami w takim ciekawym meczu właściwie, więc no myślę, że na razie jest okej, tak? Nie wiem, ja bym chyba na mecz z Aplą, to jest taki mecz, który mnie tam gdzieś utkwił. Czy ja osobiście pamiętam porażki <laughs> najbardziej, tak? Pamiętam porażkę z Żyrafami w półfinale, pamiętam tą porażkę z Aplą na wiosnę, w tamtym sezonie. No bo z nich powinniśmy wyciągać wnioski moim zdaniem, tak? No, natomiast sukcesy fajnie, że są, możemy się poklepać po plecach, ale pilnować, żeby tych porażek nie było. Chcieliśmy grać dobrze i wygrać ten mecz, tak? Natomiast on się tak układał, że strzeliliśmy bramkę, właściwie mieliśmy kontrolę nad meczem, a Socjar atakował, ale bramki długo nie mógł strzelić. Bramkarz super robotę wykonywał, więc tak się ułożył, tak? No, chłopakom udało się gdzieś pod koniec strzelić bramkę. No okej, no, dla nas w tym meczu był najważniejszy awans, tak? Więc właściwie ten wynik to było wtórne. Zwycięstw. <laughs> Chcemy się dobrze bawić oczywiście, natomiast no, moim zdaniem ta zabawa będzie lepsza, jak się wygrywa, tak? No więc jakby pracujemy nad tym, żeby w każdym meczu nadawać siebie wszystko, tak? I to jest jakby sposób na to, żeby te mecze wygrywać.